Dobra, możemy wychodzić, już się robi dzień. Możemy coś schować do skrzyneczki. Czy jest to coś ważnego dla nas? To można schować, to można schować i to można schować. No i metal można schować i siarkę też można schować. Naboje i resztę ze sobą weźmiemy. To nam się przyda. Zamykamy drzwiczki. Tam ktoś idzie. Nie chcę, żeby mnie zauważył. I tam też ktoś idzie. Więc to, uwaga, uwaga, to się może zaraz brutalnie skończyć. Uff. Żyjemy. Ktoś jeszcze? Come get some. W sumie praktycznie nic nie mam, co ciekawe. Ale wolałem nie ryzykować. Nigdy nie wiesz, kto do ciebie może przyjść. Naprawdę. Ja już sam się w tej grze nauczyłem, że lepiej nie ryzykować, naprawdę. No chodź tu. Chodź tu. Ogólnie powiem tak, świat jest naprawdę duży, znaczy może nie mega, mega duży, ale jest duży z tego, co zdążyłem zauważyć. Ale są już miejsca, w których człowiek się respi i jako tako ogarniam, znaczy nie ogarniam może ich lokalizacji, gdzie się jest, ale ogarniam jako tako, że tu już byłem, tu już byłem, tam mogę pójść i będzie tamto. I właśnie tu dokładnie właśnie tak było, że wiedziałem, o, to miejsce znam i to miejsce jest dobre do założenia sobie, do w ogóle działania i grania. I tu jako tako nie ma zbyt wielu graczy. <laughs> Zamarznie ci fujara. O, tam jest kamulec, więc trzeba będzie go spożytkować. Dobra, chodź tu, świniak. Mam dużo amunicji. To nie muszę się bawić. Ej, no, mówię, kurczę, mi się strasznie podoba system strzelania tutaj. No wiadomo, nie jest to jakieś Call of Duty czy Battlefield czy coś podobnego, czy nawet Interstellar Marines, ale jest to spoko. Jest to naprawdę spoko. Ktoś mi strzela. Kto, gdzie i jak strzela? Zabijają się. Jezus, idą na mnie. Jezu, idą na mnie. Moskit, chowaj się! Chowaj się, dwóch na jednego to banda łysego gnoje. Jak możecie tak mi podchodzić, chamy jedne? Dobra, ja się chowam. Schowam się w domu. Schowam się w domu. I mnie nie ma. Nie ma mnie. <laughs> Nie ma mnie. Nie ma mnie. <laughs> Nie ma nikogo w domu. Nie wiem, co oni teraz próbują zrobić, ale podejrzewam, że nic im nie wyjdzie.
Strzelają do wszystkiego, co popadnie, gnojki. Trochę drewna mi się przyda. Można tu się napromieniować. Są strefy, które są napromieniowane. I my właśnie w nich zostajemy napromieniowani. I dostajemy za bardzo, za dużo napromieniowania, łykniemy. To będziemy tracić zdrowie, z tego co mi się wydaje. I są tutaj tabletki przeciwpromienne, więc nie jest tak źle, jak można byłoby się wydawać. Tylko trzeba je znaleźć, a ja w sumie jeszcze grałem tam już dłuższą chwilę i jeszcze ich nie znalazłem. Co to w ogóle jest? Kurde, nie wiem. Jakiś stash, czyli torba, ale co z tą torbą można zrobić, to nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co z torbą można zrobić. Mięsko przerzućmy. Więcej amunicji. Więcej, więcej, więcej. Więcej, więcej, więcej amunicji potrzeba nam na tych ludków. Przydałoby się też zrobić na przykład apteczki, no ale nie mam blueprinta, nie mam projektu na apteczki, więc ich nie zrobię. A w sumie wielka szkoda. Oj, zdecydowanie wielka. Zamknij jak drzwi jak wychodzi, spokojnie. Tu ktoś podchodzi, coś czuje. Chwila, charcoalu nie mamy, co ciekawe. Ciekawa sprawa. Jak to nie mamy charcoalu? Idzie ktoś. Ktoś tu idzie. Będzie pan próbował tutaj tą dziurą mnie ustrzelić, ale z tego co wiadomo, z tego co widziałem, nie da rady ustrzelić tą dziurą nikogo. Z tego co mi się wydaje. A, charcoal to ja chyba tutaj mam. Nie, nie mam. Co ciekawe, nie mam. Myślałem, że mam, ale nie mam. Więc zbyt dużo nabojów nie zrobimy. A nie, w sumie nie, dobrze. Możemy zrobić, Boże. Przecież, żeby zrobić naboje, nie potrzebujemy węgla drzewnego, tylko potrzebujemy metalu i prochu, do którego prochu wytworzenia już zużyliśmy węgiel drzewny. Spokój. Spokój. A, dostał ham. Kurde, ciężko trafić z tego pistoletu w cokolwiek praktycznie. Dobra, nie ma co się tutaj gimnastykować specjalnie. I tracić amunicję praktycznie.
Ktoś mi tu podchodzi od tyłu? Chyba nie. Ktoś chce coś ode mnie? Chodź tu, ziom. Chodź do papy Moskita. Jaki gnój śmierdzący! O mój Boże. Co on kurde miał za broń? Ej, co on miał za broń? Miał coś grubego, ale nie mogę tego używać niestety. Nie mogę tego mu zabrać. On miał kurczę jakąś strzelbę, Czefela, skurczaczek. Jakiejś strzelby się gnój dorobił. No. Ale nie wiem, czy to nie było coś pokroju Kałacha albo M4. God damn it. Było blisko. To było kurde za blisko, bym powiedział nawet. Dobra, trzeba poczopować kamienie. Kurczę. Teraz przydałoby się jakąś wyprawę zrobić, <laughs> powiem wam szczerze. Zdecydowanie przydałaby się jakaś wyprawa. Bo aktualnie jest, nic się już nie dzieje, już mam stabilną sytuację, nic więcej specjalnie zrobić i zdobyć nie mogę. No w sumie mogę zacząć robić oczywiście hacjendę, tak? Ale jakoś tam prostą hacjendę mam, więc mi jakoś specjalnie nie potrzeba. Coś, parę drewna by się przydały. Niestety żadnych w okolicy nie widzę najbliższej. A tam są, po drugiej stronie, a tam idzie gracz. To się na razie skitram, będę tylko go obserwował, co on tam kombinuje. Co się z tym graczem stało? Przecież on tu był. Zniknął mi z pola widzenia gnój. Nie, dobra, spokój. Na razie spokój w sumie. Idzie powoli noc.
Idzie powoli noc. Potrzebujemy trochę drewienka. Spokojnie, dom się zrobi. Spokojnie, spokojnie. No bo musi się sytuacja trochę ustabilizować. Tak, materiały spawnują się tu ciągle i losowo, choć nie wszędzie. Prawdę powiedziawszy, nie wszędzie. Są tereny, gdzie się w ogóle ani żadne surowce, ani zwierzyna też się nie spawnuje. Tam idzie gracz. Chowamy się, chowamy. Nie warto ryzykować. W tej grze nauczyłem się, że trzeba minimalizować ryzyko. Oj, trzeba. Zdecydowanie trzeba. Drewienko podrzucimy tutaj, żeby ogień nie przygasł. Weźmiemy metalowe fragmenty, wyrobimy sobie trochę amunicji, podrzucimy może też w sumie właśnie te rudy trochę można podrzucić. O, bardzo ładnie. I można wyrobić sobie trochę rzeczy. Jak mówiłem, jak amunicja i tego typu rzeczy. Dobra, trzeba w końcu spodnie wyrobić sobie, bo nam, jak ładnie mówiliście, ładnie zauważyliście, trzeba fujarę trochę ogrzać. Ta gra nazywa się Rust. Ktoś tu łazi koło nas, tylko nie wiem, czy to jest... A, to jest ewidentnie gracz. Jest na bank gracz. Na razie kraftujemy, więc nie chcę nic robić. Ktoś tu koło nas jest. Ja go słyszę bardzo wyraźnie, tylko nie jest on jakoś strasznie blisko, ale gdzieś w okolicy. Z prawej tutaj gdzieś jest. Jest tam. Jest tam koleś. Łazi sobie. Raczej da nam spokój, podejrzewam. Nic tam raczej teoretycznie złego zrobić nie powinien. W teorii. A, dobra, co z tymi spodniami? Spodnie są. Jakąś tam ochronę mamy. Można tutaj trochę przerzucić rzeczy tu. Hello, hop, hop. Hop, hop. Czy ktoś tam jest? Czy ktoś tam się znajduje? Czy ktoś chce otrzymać ostry łomot ode mnie? Raczej nie podejrzewam. Kurczę, ja mam tych siekier. Jesus, jego mać. Czytam YouTube'owy czat, ale on jest z opóźnieniem, więc średnio. <laughs> Czy cały czas jedno drzewko ciupiesz? No niekoniecznie, to zależy. Jak mówię, zależy sporo. Ten materiał można skitrać. Metal i... Nie, dobra, zrobimy sobie tylko trochę jeszcze amunicji, bo w sumie 14 nabojów, które nam zostało, plus 12, które mamy w komorze, no to nie jest jakiś szał.
Ach, i na następny dzień można zrobić mini wyprawę. Jak zdobyć tę grę? Nie wiem, właśnie w tym problem jest największy, że nie wiem, jak na tę chwilę zdobyć tę grę. To jest największy problem. Naprawdę nie wiem, a chciałbym wam powiedzieć, ale nie wiem. Naprawdę. Jeszcze w ogóle pudełko jest tak umiejscowione, że ktoś tam może mi coś podebrać, podejrzewam, no ale trudno. Rust. Ruski survivor treningowy, tak. Po co ci trzy siekiery? No, na wszelki wypadek. <laughs> Na wszelki wypadek. Dobra, w sumie jest ciemno, ale nic się złego nie dzieje, nikt tu nie łazi, jest spokój w tym momencie. Łóżeczko mamy, jesteśmy sami w naszej, no cóż, niedużej, ale własnej klitce. Ciasno, ale własne, jak to się mawia. Ciasno, ale własno. I co ja chciałem teraz zrobić? Czy amunicję już zrobiliśmy? Jeszcze nie. To teraz amunicję. Znaczy wiecie, no ta amunicja to teraz siekiera mi specjalnie nie przeszkadza, że tam jest akurat. Czy GT5 się zainstalowało? Nie wiem, musiałbym sprawdzić. Nie chcę się teraz odpalać. Bo żeby od... Nie, no nie, teraz nie. Teraz gramy w to i to i tylko w to w sumie. Okej. Wszystko, co potrzebujemy, mamy, więc resztę rzeczy możemy odłożyć. Żarcie mamy, to te, co tutaj mamy, to możemy odłożyć. Okej, już tyle żarcia nie potrzeba nam. To odkładamy, to odkładamy, to odkładamy. Mamy 50 nabojów, no to jest już coś. A jakby co to będziemy no tutaj, jak nawet zginiemy, to dużo nie stracimy. Ale jeszcze jest w sumie dzień. No to jeszcze naboje wyróbmy. To jest jedna rzecz, którą zużywamy najbardziej w tym momencie. To zaraz. Chodź tutaj. Ty chodź tutaj. O, się wyrobiła nowa partia. Dobra. Crafting. Gunpowder. 20-20 nabojów. Ok, super. Teraz musimy chwilę poczekać. Jest możliwość też budowania okien. Co ciekawe. Domek sobie zbudujemy w sumie później. Czy to będzie na tubie? Tak. Znaczy, chyba tak. Taki jest plan w sumie. Taki jest w sumie plan. A tu znowu po rusku gadają.
Czy zrobię jakąś lepszą broń? Żeby zrobić lepszą broń, potrzebuję do tego blueprintów, których nie posiadam, które potrzeba zdobyć. Właśnie chcę iść na wyprawę, żeby zdobyć tego typu rzeczy. Tajemne plany tworzenia zagłady. Dobra. Odkładam te syfy niepotrzebne tutaj. Okej, a tutaj jeszcze mam trochę mięska, to mięsko przerzucę. Okej, jakieś bandaże mam, które nawet nie wiem, jak używać, czy mogę używać. I zaraz powinno się robić teoretycznie jasno. Zaraz powinno się robić jasno. W teorii. Dobra, idziemy tutaj pod górę. Teraz nie widzicie, ale ja nie wiem, widzę ledwo, ledwo zarysy widzę, że chyba idę dobrze. Rosyjski ukryty survival treningowy. Rust. O tak. Nie wiem, mi się ta gra strasznie podoba. Ona ma taki kurde potencjał. Może by jakieś zombie napotkać. Ponoć głowy za to nie dam. Gdzieś słyszałem, gdzieś wyczytałem, że on też zombie wypada też. Wypada też lód. Nie najgorszy. Boże, ta moja hacienda jest tak widoczna, że to przesada. <laughs> Skąd... Ja nie wyrzedziłem kodu, ludzie. Znaczy widać, że dużo nowych jest osób, więc witam wszystkich, którzy tutaj teraz do nas dołączyli. Ale od razu powiem, że ja kodu nie wyrzuciłem, tylko ja dostałem się do Rusta w momencie, gdy jeszcze nie było potrzeba beta kodu. Ej, no bez kitu. <laughs> Jestem widoczny jak na dłoni. Że tam... O, tam, ludzie, tam idźcie, tam coś się dzieje. No dobrze, gdy powoli się robił dzień. Nie mam nic, a nic przeciwko. I od razu uprzedzę, tu też nie ma w tej grze map. A i w zasadzie tak, w zasadzie to już jest na tubie, tak, dokładnie tak. Tu się w 100% zgodzę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I można też sprawdzić sobie koordynaty, więc jak ktoś w to gra i wpisze sobie enter, wciśnie enter, żeby mówić i wpisze /do coords, to pojawiają mu się jego koordynaty, które dla mnie nie znaczą kompletnie nic. Znaczy wiadomo, x, y, z, jasne, ale co to dokładnie daje, co to znaczy, to nie mam zielonego pojęcia. Tam się pali, więc tamtej okolicy wolę unikać. I to jest domek zrobiony przez graczy, więc tym bardziej wolę go unikać. I warto wyszukiwać, już się robi jasno powoli, warto wyszukiwać miejsc. Czy ja w ogóle zamknąłem drzwi? Zamknąłem, nie? Warto wyszukiwać miejsc, które nie wyglądają jak zbudowane przez graczy. To chyba wygląda jak zbudowane przez graczy, więc to warto unikać. Teraz pytanie, czy gdzieś indziej też to jakoś tak wygląda? Nie wiem, trzeba sprawdzić, trzeba po prostu pójść na wyprawę. I uważać na siebie oczywiście.
Te ruskie głosy to Wąziu. <laughs> Tak, Wąziu na nas poluje. Po kryjomu.